10 radomskich przedsiębiorstw branży metalowej współpracuje z gminą w ramach projektu Technika i Nowoczesność – Promocja Gospodarcza Południowego Mazowsza. Efektem wspólnych działań będzie m.in. radomskie stoisko wystawione na targach w Hanowerze oraz w Poznaniu.
To będą takie bardzo wymierne efekty naszej współpracy, ale również możliwości gminy miasta Radomia, która wygrała konkurs na promocję gospodarczą. Konkurs, projekt realizowany przez nas opiewający na kwoty miliona złotych, 1 007 000 złotych dokładnie, przy udziale środków zewnętrznych, europejskich, ale i również miejskich, powoduje to, że mamy te możliwości promowania firm radomskich i naszego dorobku jako myśli intelektualnej i myśli wytwórczej poszczególnych firm.
Firmy, które biorą udział w projekcie, to Radmot, GGG, Bartech, Radon, Prozamet, Pronar, PMP, Fabryka Broni, Narzędziownia Łucznik i Lenal.
Podjęliśmy takie wyzwanie, żeby właśnie zmieniać wizerunek branży, żeby pokazywać tą branżę od innej strony, by kojarzenie branży metalowej zmieniło się, by to, co działo się w ubiegłym wieku, było już historią, a to, co nas otacza, chcielibyśmy pokazać Państwu z nadzieją na przyszłość. Tak jak pan prezydent wspomniał, dobrze się to wpisuje tutaj w to hasło Radom, siła w precyzji. Nasze firmy wykonują różne projekty, bardzo skomplikowane detale powstają w naszych firmach, które bez mała wysyłane są w regiony całego świata.
Niewielu radomian wie, że firmy branży metalowej działają w Radomiu bardzo prężnie i mają się czym pochwalić. Produkują na zamówienie dużych międzynarodowych koncernów skomplikowane elementy, które potem montowane są chociażby w silnikach samolotów F-16, statkach, broni czy, tu ciekawostka, w zderzaczu hadronów.
Włączyliśmy się do tego przedsięwzięcia. Między innymi dlatego, żeby dać na tej wystawie wystawienniczej w Hanowerze, ale również i w Poznaniu, silny sygnał dla Europy, dla środowisk biznesowych, że południowe Mazowsze ma duży potencjał produkcyjny.
Miasto na tym jednym projekcie nie zaprzestaje. Władze miasta zdradzają, że starają się, aby w Radomiu powstał park naukowo-technologiczny.
I może to być taki zaczyn do tego, aby inne branże z terenu miasta zobaczyły, że ta współpraca z miastem jest możliwa, może przynosić korzyści dla wszystkich i żeby to był początek do rozkręcenia tej działalności innych branż.
Do udziału w akcji sprzątania miasta zaprasza wszystkich mieszkańców Straż Miejska. Akcja odbędzie się we wtorek, 24 kwietnia. Inicjatywa ma na celu posprzątanie terenów miejskich oraz tych, których sytuacja prawna nie została uregulowana. Tego dnia każdy mieszkaniec może wziąć udział w akcji Posprzątajmy Radom.
Tego dnia każdy mieszkaniec może przyjść, otrzyma od nas rękawiczki, otrzyma worki na śmieci, otrzyma sprzęt do sprzątania oraz słodki upominek.
Jak mówi Piotr Stępień, w tym dniu wszyscy możemy poczuć się odpowiedzialni za nasze miasto. Chęć sprzątania zadeklarowało ponad 150 osób.
Urzędnicy również wychodzą za biurek, wychodzimy wszyscy razem. Straż Miejska również funkcjonariusze będą sprzątać. Tu chcemy pokazać, że nie tylko jesteśmy od tego, aby karać, ale również od tego, aby edukować, pokazywać, że te śmieci nie pojawiają się znikąd, tylko jesteśmy sami sobie winni, sami zostawiamy te nieczystości i zanieczyszczamy nasze podwórka, nasze środowiska. Także tego dnia wychodzimy wszyscy. Również zaangażowała się w to firma Radkom, Zakład Usług Komunalnych, Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji, klasy mundurowe z 11 Liceum Ogólnokształcącego imienia Stanisława Staszica oraz Zespół Szkół Elektronicznych.
Sprzątane będą tereny znajdujące się przy następujących ulicach: Prażmowskiego, Dzierzkowska, Czachowskiego, Piotrówka, Zbrowskiego, Szarych Szeregów, Staszica, Kelles-Krauza i Staromiejska. Wszystkie osoby zainteresowane udziałem w akcji proszone są o kontakt pod numerem telefonu 986. 41 firm zgłosiło się do udziału w konkursie na opracowanie koncepcji urbanistyczno-architektonicznej hali sportowo-widowiskowej wraz z zagospodarowaniem terenu. W tej chwili zgłoszenia firm, które wyraziły chęć uczestniczenia w konkursie, zostaną poddane analizie formalno-prawnej. Firmy, które uzyskają pozytywną ocenę, zostaną zaproszone do złożenia koncepcji, a te powinny wpłynąć do Urzędu Miejskiego do 4 czerwca. Autorzy najlepszych koncepcji hali sportowo-widowiskowej otrzymają nagrody pieniężne w wysokości 50, 40 i 30 tysięcy złotych.
Nagrodą w tym konkursie jest możliwość zaprojektowania tego obiektu, pokazania całej koncepcji terenu, bo koncepcja będzie się sprowadzała nie tylko i wyłącznie do pokazania hali widowiskowo-sportowej, ale również przyszłości stadionu piłkarskiego i mam nadzieję, że ta koncepcja odpowie na nasze zapotrzebowanie.
Hala sportowo-widowiskowa i stadion zlokalizowane będą w Radomiu przy ulicy Struga. Inwestycja planowana jest jako nowoczesny, bezpieczny, komfortowy i zapewniający widzom wysoki standard widowiskowości wielofunkcyjny obiekt odpowiadający międzynarodowym standardom. Hala będzie musiała spełniać wymogi międzynarodowych federacji sportowych i przeznaczona będzie głównie dla dyscyplin halowych, to jest piłka siatkowa, koszykówka i piłka ręczna.
To są dyscypliny, na których w dużej mierze Radom dzisiaj buduje swoją pozycję sportową.
Siatkówka jest chyba taką obok piłki nożnej najistotniejszą drużyną, najistotniejszą dyscypliną sportu w sensie historycznym, bo to też trzeba podkreślić.
Obiekt ma także stwarzać możliwość wykorzystania go jako miejsca do organizacji widowisk kulturalnych, konferencji, wystaw czy koncertów. Urząd Miejski, jak podkreśla prezydent, stara się pozyskać na budowę hali dofinansowanie z Ministerstwa Sportu oraz Urzędu Marszałkowskiego.
Mam nadzieję, że taka potrzeba zostanie wsparta przez ministra sportu. Wiele środowisk bardzo mocno zabiega o to, żeby to było realizowane. Ja zabiegam też od kilku lat o taką formę wsparcia.
Maksymalny koszt realizacji inwestycji i zagospodarowania terenu to 80 milionów złotych. Kwota ta nie obejmuje kosztów przebudowy stadionu piłkarskiego. Dobiega końca rekrutacja dzieci rozpoczynających przedszkolny etap. Miejsc wystarczyło dla wszystkich dzieci, które spełniły warunki określone w regulaminie naboru. Nowo przyjętych przedszkolaków jest na ten moment 897, 762 trzylatków i 135 czterolatków.
Dla wszystkich dzieci są miejsca przygotowane. Trudno mówić o jakichś oszczędnościach, o wolnych miejscach. My każdego roku jesteśmy na tyle elastyczni i widzimy, jak wynika z naboru. Po to nabór jest w tym czasie robiony, a nie na przykład w sierpniu, żebyśmy mieli czas i z ruchem kadrowym, bo w maju odbywa się ruch kadrowy, jak i technicznie, żeby taką salę zaadoptować, przygotować, czy daną kondygnację w danej szkole zabezpieczyć, czy obiady i tak dalej. Także my to robimy bardzo świadomie i nie można mówić, że są oszczędności, czy są wolne miejsca, czy brak miejsc. Miejsc nie brakuje.
W tym roku miasto przygotowało 3460 miejsc w przedszkolach, z czego 2563 to miejsca dla dzieci, które kontynuują przedszkole. Ta grupa ma zapewnione miejsce na podstawie woli wyrażonej przez rodzica w macierzystej placówce przedszkolnej dziecka. W naborze, który podobnie jak w minionych latach prowadzony był elektronicznie, uczestniczyły dzieci rozpoczynające przedszkole, czyli 3 i 4-latki.
I wszystkie dzieci, których rodzice zostawiają podatki w Radomiu, którzy pracują i chcą, żeby dziecko miało opiekę w wymiarze 9 godzin co najmniej, takie dzieci mają miejsca w przedszkolach. Jeżeli się okaże, ktoś dzisiaj nie pracuje, się opiekuje, a w styczniu dostanie pracę, to jeżeli przedłoży zaświadczenie, że podjął pracę i drugi rodzic także pracuje, od stycznia dziecko będzie przyjęte. Także przyjęcia teraz będą jakby cykliczne przez cały rok.
Dzieci niezakwalifikowane to te, które nie spełniły kryteriów tegorocznego naboru. Jednocześnie warto, aby rodzice dokładnie sprawdzili, czy wypełniając elektroniczny formularz naboru nie popełnili jakiegoś błędu, który mógł spowodować niezakwalifikowanie dziecka. Jeśli taka sytuacja miała miejsce, warto to zgłosić do dyrekcji przedszkola i skorygować błąd.
Chodzi tu także o zatrudnienie na umowę o dzieło bądź umowę zlecenie.
Umowa zlecenia, umowa o dzieło ma tu już inny wymiar czasu i wydaje mi się, że tu trzeba jakby indywidualnej decyzji i tu dyrektorzy wiedzą, ja też jestem do dyspozycji, że w takich indywidualnych sprawach będziemy rozpatrywali. Jeżeli jest to praca, umowa zlecenia, umowa o dzieło, która wymaga systematycznego zaangażowania, bo i takie bywają, czy na wyjeździe, w terenie, bo i są takie delegacje, zadania, to wtedy, jeżeli to będzie potwierdzone, na pewno takie dziecko znajdzie miejsce w przedszkolu.
23 kwietnia w przedszkolach i na internetowej stronie rekrutacji do przedszkoli zostaną podane ostateczne listy przyjętych dzieci. Później nastąpi rekrutacja uzupełniająca. Wnuczka przedwojennego dyrektora fabryki broni Kazimierza Ołdakowskiego przyjechała z krótką wizytą do Radomia. Felicity Jost-Ołdakowski od urodzenia mieszka w Stanach Zjednoczonych. Do Polski przywiodła ją historia rodziny i pragnienie posiadania polskiego obywatelstwa. Jej dziadek Kazimierz Ołdakowski to ważna i zasłużona dla Radomia postać. Podczas pobytu w Radomiu Felicity Jost-Ołdakowski chciała zobaczyć miejsca związane z jej dziadkiem, tablicę na domu przy ulicy Dowkonta oraz plac nazwany imieniem Kazimierza Ołdakowskiego.
It's important to me, it's important to the family, and I think it's important for Radom because this was for a town to recognize a local hero.
To ważne dla mnie, dla mojej rodziny, ale także dla Radomia.
Chopin is a hero for the country, but my grandfather was a hero for Radom, and you know, it was a personal sacrifice for him, for his workers in the factory.
W ten sposób przywołuje się imię lokalnego bohatera, bo tak jak Chopin jest bohaterem narodowym, tak mój dziadek jest bohaterem lokalnym. Felicity Jost-Ołdakowski odwiedziła także osiedle Planty, była również gościem fabryki broni i prezydenta. Kazimierz Ołdakowski w latach 1926-1939 był naczelnym dyrektorem fabryki broni wchodzącej w skład państwowych wytwórni uzbrojenia. Oprócz budowy i rozwoju zakładu produkcyjnego dającego zatrudnienie kilku tysiącom osób, prowadził wiele inwestycji, które służą mieszkańcom Radomia do dziś, związanych z zabudową osiedla Planty. Stowarzyszenie Karan jest organizacją pozarządową, na rzecz której można przekazywać 1% podatku. Czym zajmuje się stowarzyszenie?
My skupiamy się na profilaktyce, rehabilitacji, edukacji w dziedzinie uzależnień. Właściwie w szczególności, bo to był nasz cel główny, pomaganie ludziom uzależnionym od narkotyków. Ale wychodząc naprzeciw potrzebom społecznym, nie tylko z naszego okręgu, z naszego rejonu, poszerzamy też swoje oferty.
Karan opiekuje się najmłodszymi, prowadząc świetlicę socjoterapeutyczną, ale nie tylko.
Karan właściwie ma takie trzy filary. Profilaktyka, czyli placówki opiekuńczo-wychowawcze, świetlice socjoterapeutyczne, taka jak ta nasza.
Poradnie rodzinne, poradnie uzależnień, gdzie prowadzona jest terapia indywidualna, gdzie są konsultacje, gdzie pracujemy z rodziną, gdzie motywujemy i uczymy motywować rodziny do leczenia stacjonarnego, tych oczywiście, którzy tego potrzebują. No i oczywiście ośrodki rehabilitacji, ośrodki stacjonarne.
Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom społecznym i mając na uwadze ograniczony dostęp do wyspecjalizowanej pomocy dla nałogowych hazardzistów i osób z innymi uzależnieniami behawioralnymi, np. nadmierne używanie komputera oraz członków ich rodzin, przedstawia ofertę, która ma na celu zwiększenie dostępności i rozszerzenie profesjonalnej pomocy dla tych osób.
W ramach tego programu staramy się dotrzeć do osób właśnie, które mają albo które uważają, że mają problem z hazardem lub innymi tymi zaburzeniami, poprzez konsultacje indywidualne, poradnictwo rodzinne, interwencje kryzysowe, czy też zajęcia grupowe, czy to zajęcia psychoedukacyjne, czy zajęcia w ramach wsparcia grupowego, czy zapobiegające nawrotom choroby oraz poradnictwo prawne.
Po czym poznać, że osoba ma tego typu problemy?
Jak to rozpoznać? No przede wszystkim, jeżeli zauważamy, że nasze życie codzienne zaczyna kręcić się wokół hazardu, tak? Albo kręcić się wokół właśnie jakichś innych zajęć, które niekoniecznie służą, czyli zaniedbujemy obowiązki w szkole, w domu, w pracy. Nasze życie właśnie zaczyna jak gdyby funkcjonować tylko wokół tego jednego obszaru. Kiedy zaczynamy popadać w długi, kiedy nie radzimy sobie z emocjami. Także cokolwiek nas zaczyna niepokoić, wtedy jak najbardziej można się do nas zgłosić.
Program Karanu realizowany jest w placówkach stowarzyszenia w Radomiu, w poradni uzależnień przy ulicy Reja 5/1. W poniedziałek 23 kwietnia zapraszamy na spotkanie z czterema niezwykle utalentowanymi jazzmenami, pełnymi szalonych muzycznych pomysłów i wyraźnie czerpiącymi przyjemność z tego, co robią. The Ari Roland Jazz Quartet pochodzi z Nowego Jorku. Muzyka zespołu inspirowana jest przez wielkich mistrzów jazzu.
Ari Roland Jazz, Kwartet i Przyjaciele, grupa, która zagrała już w 32 krajach, jest ambasadorem kultury amerykańskiej, ale też znakomitym i bardzo uznanym zespołem. Mam nadzieję, że dla wielu radomian będzie to świetne przeżycie. Serdecznie zapraszamy.
Gościnnie z amerykańskimi muzykami wystąpi polska wokalistka jazzowa Iza Zając.
Gościem specjalnym będzie Iza Zając, która dała się już poznać radomskiej publiczności podczas jesiennego festiwalu jazzowego, gdzie wystąpiła razem z Frankiem Parkerem i chyba nie przesadzę mówiąc, że uwiodła wówczas publiczność swoim głosem i wykonaniem standardów jazzowych. Koncert bezpłatny, myślę, że to ważna informacja. Po raz pierwszy Iza Zając wystąpi z gośćmi z zagranicy, z Ari Roland.
To będzie ich pierwsze spotkanie, pierwszy wspólny koncert.
Nie zabraknie także niespodzianek.
Koncert będzie podzielony na trzy części, mogę chyba tak to powiedzieć. Na początku wystąpi sam kwartet, później na scenę dołączy Iza Zając, a na końcu zapraszamy na coś na kształt jam session, czyli wszystkich tych, którzy sami muzykują i chcieliby przyłączyć się do naszych artystów na scenie. Serdecznie zapraszamy z własnymi instrumentami na widownię. Będzie możliwość, żeby spróbować sił razem na samym końcu.
Organizatorem koncertu jest American Corner oraz Teatr Powszechny. Koncert poprzedzą warsztaty muzyczne dla młodzieży prowadzone przez członków zespołu. Koncert odbędzie się w poniedziałek 23 kwietnia o godzinie 19 w Teatrze Powszechnym. Honorowy patronat nad imprezą objął prezydent Andrzej Kosztowniak oraz Ambasada Stanów Zjednoczonych Ameryki w Warszawie. I to wszystko w tym wydaniu magazynu informacyjnego Urzędu Miasta. Zapraszamy Państwa za tydzień.